Chcecie zobaczyć, jak zrobić taką śnieżynkę? To patrzcie. Potrzebujemy dwie igły. Do tego odcinamy około 4 metrów nitki i nawlekamy nitkę na obu końcach. Jedną igłę odkładamy tutaj na wysokości jakichś 40, 30-40 cm. Zaczynamy robić od końca tej nitki nawleczonej z jednej strony. I zaczynamy, tutaj mamy, zaczynamy od takiego kółeczka. To kółeczko się składa z 3 węzełków, pikotka i 5 węzełków. Zaczynamy. 1, 2, 3, pikotek i 1, 2, 3, 4 i 5. I to jest kółeczko. Zaciągamy, zawiązujemy, obróćmy i robimy teraz łuczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bierzemy drugą igłę, kładziemy tu i robimy pierwsze dwa węzełki. Potem robimy 5 pikotków oddzielonych jednym węzełkiem, czyli mamy tutaj tak 2, 3 pikotki, 4 i 5 i jeszcze jeden węzełek. I to zaciągamy. Tej nitki jest, tak jak mówiłam, około 4 metrów, więc to troszeczkę tak to wygląda, że trzeba to przyciągnąć pomału. Im wolniej to będziecie robić, tym jest mniejsza szansa na to, żeby się splątała nitka. Mamy tak i robimy następne 8 węzełków. 2, 7 i 8. I to jest łuczek. Zaciągamy go i patrzcie, tutaj nam się nawet już wykręciło. Wchodzimy w ten pikotek od tej strony. Pamiętajcie, bo to jest ważne, żeby tutaj, gdzie jest więcej, bo tutaj jest 5, a tu jest 3 węzełki. Wiążemy, obracamy. Tak to wygląda. I robimy znowu kółeczko, czyli 3, pikotek i 5. I 5. Zamykamy kółeczko, mocujemy, obracamy jednocześnie. Tutaj wchodzimy w tą pierwszą nitkę i robimy znowu 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bierzemy znowu tą igłę drugą, kładziemy i robimy ten elemencik. Zaczynamy od dwóch węzełków i teraz robimy sobie te pikotki oddzielone jednym węzełkiem. 1, 2, 3, 4, 5 i jeszcze jeden węzełek. I zaciągamy w kółeczko. Tutaj akurat kółeczko, tak dobrze mówię. Myślę, że tych nici będzie trzeba trochę mniej, bo ja już tak na zapas powiedziałam, ale jak skończę, to Wam powiem. I robimy znowu 8, 2, 4, 6 i 8. I mamy 8. I zaciągamy.
Tutaj. I tak robimy, żeby było 6, na około 6 kółeczek. Ale przed szóstym kółeczkiem ja do Was wrócę. Teraz na chwilę przerwę, a przed szóstym kółeczkiem pokażę Wam, jak to ładnie połączyć w całość. No i jestem, patrzcie, mam tutaj już 5 sekwencji, zostało mi zrobić tylko szóstą i zaczynamy tak jak zaczęłam pierwszą, czyli od, jeszcze raz powtarzamy, od kółeczka, czyli 3 węzełki, z tym, że tu już łączymy, tutaj już łączymy, bierzemy szydełko, wkłuwamy się tutaj w ten początek. Myślę, że to widać, jak to wygląda. Przeciągamy tą nitkę przez ten początek. Tutaj jest dosyć zaciśnięte, więc to czasami sprawia trudność, ale nie. 3 i już mamy połączone w kółko. Teraz robimy 5, 2, 3, 4 i 5. Zaciągamy to kółeczko. Tutaj tak, już przyłożyłam. Dobrze. Mocujemy i zostało nam zrobić ostatni łuczek z tym kółeczkiem na górze. Czyli robimy 8, 1, 8. A mówiłam, że może będzie za dużo. Nie. 4 metry to jest taka idealna długość tej nitki. Tutaj mamy 2, 1, 2, 3, 4 i 5. I jeszcze jeden węzełek. Zaciągamy. Tutaj nam się samo zaciąga. Tutaj nie przekładamy przez igły, przez nitkę. Ona, spójrzcie, tutaj się sama zaciąga. I w zasadzie ta igła już nam nie jest potrzebna. I robimy ostatnie 8 węzełków.
8. Łuczek zaciągamy. Wchodzimy tu w początek. Mocujemy. Ja to robię dwa razy, tak jak żeby było, żeby nam się tam gdzieś nie rozsupłało. I proszę bardzo, mamy gwiazdkę. Wystarczy pochować niteczki. Tutaj gdzieś nam się skręciło, ale to jest igłą, to wyprostujecie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.